Trwają prace przy najbardziej oczekiwanej inwestycji drogowej w gminie Kobyla Góra, jaką jest gruntowny remont drogi gminnej Pisarzowice-Bałdowice-Słupia z wykorzystaniem dojazdów do trasy S8. W grudniu ubiegłego roku podpisano umowę na wykonanie 3-kilometrowego odcinka z wykonawcą wyłonianym w drodze przetargu, którym została firma STRABAG Infrastruktura Południe, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Wójt gminy nie ukrywa zadowolenia z faktu, że udało się pozyskać środki zewnętrzne, dzięki którym inwestycja ta doszła do skutku. Budowa pochłonie ponad 5 milionów złotych, z czego ponad 80% pochodzi z dofinansowania Funduszu Dróg Samorządowych.
To jest najwyższa i najkosztowniejsza inwestycja do tej pory, którą realizuje gmina Kobyla Góra. Kosztorys opiewał prawie na kwotę 7 milionów złotych. Cieszymy się z tego, że po przetargu ta kwota dosyć znacznie spadła, bo 5 milionów 100 taka była oferta wykonawcy firmy STRABAG.
Faktycznie stan nawierzchni na znacznym odcinku w obecnym stanie jest fatalny. Ponadto już w trakcie wykonywania prac na pewnym odcinku wystąpił problem z jakością podłoża.
Podłoże, które jest, było robione na etapie projektu badanie gruntu. Wychodzi na to, że to badanie gruntu jest bardzo zróżnicowane i zostało jakby ponowione przez wykonawcę i tutaj było tylko kwestia zapytania do projektanta, czy parametry, które są na chwilę obecną, czy mają być pozostawione prace w taki sposób, jakie zostały zaprojektowane. Decyzja jest taka projektanta, żeby to pozostawić, że one są wystarczające, te parametry, i prace na chwilę obecną przebiegają zgodnie z harmonogramem.
Zakres wykonywanych prac obejmuje m.in. roboty ziemne, odwodnienie, wykonanie podbudowy i nawierzchnię. W ramach remontu przewidziano także wycinkę kolidujących drzew, lokalne rozebranie istniejącej nawierzchni drogi oraz wlotów dróg bocznych, wykonanie wyspy spowalniającej ruch na wlocie do miejscowości Pisarzowice. W celu poprawy bezpieczeństwa pieszych wykonany zostanie chodnik i ciąg pieszo-rowerowy z betonowej kostki brukowej. Droga zostanie poszerzona do szerokości 5,5 metra. Wykonane zostaną umocnienia rowów i skarp oraz ustawione bariery i balustrady ochronne. Na koniec wykonane zostanie oznakowanie pionowe i poziome.
No myślę, że droga, która jest teraz remontowana, Pisarzowice, Bałdowice, Słupia, to nie tylko znaczenie dla mieszkańców gminy Kobyla Góra, ale myślę, że wszystkie osoby, które chcą udać się w kierunku na Wrocław do S8, bo jest to jakby jedna z główniejszych dróg, która też prowadzi do zjazdu na drogę S8 Wrocław-Warszawa. Myślę, że ma bardzo duże znaczenie i jak najbardziej ta droga była już konieczna i potrzebna. Będzie tam też zaprojektowany blisko na odcinku kilometra chodnik, czyli będzie bezpiecznie i będzie też wysepka w pewnym momencie, aby też spowolnić jakby prędkość samochodów, które tam będą przejeżdżały.
Ukończenie prac przewidziano na koniec czerwca bieżącego roku.